Twój klient jest zawsze miły, lubi żarty i bardzo często się uśmiecha. Osoby, które znasz i spotykasz w sklepie na przykład, zawsze starają się do ciebie podejść i miło się przywitać. Nagle coś się zmienia. Niespodziewanie i kompletnie zaskakująco ten klient, który dotąd był miły, jest oschły i bardzo stanowczy w swoich osądach, a ludzie, którzy podchodzili do ciebie w sklepie, dzisiaj opuścili głowę i udają, że cię nie znają. Co się mogło wydarzyć? Jednym z często spotykanych powodów tego typu sytuacji jest coś, co się nazywa w psychologii propagacją emocji. Ludzie bardzo często przenoszą jedną emocję na drugą, zarówno w aspekcie tego, że dzisiaj na przykład są zdenerwowani i dlatego się nie uśmiechają do ciebie, a zdenerwowali się być może z kompletnie innego powodu niż ty lub relacja z tobą, a osoby, które spotykały cię dotąd w sklepie, mają dzisiaj po prostu zły dzień i nie chcą z tobą rozmawiać. Bardzo często to niewiele oznacza, a my przypisujemy tego typu sytuacjom ogromne znaczenie. Mało tego, w sytuacji, kiedy przygotowujemy się do komunikacji, w szczególności tej komunikacji biznesowej, taka nagła i niespodziewana zmiana zachowania potrafi nas bardzo skutecznie wytrącić z naszych planów. W jaki sposób sobie z tym radzić? W jaki sposób być elastycznym, umieć zachować się w niespodziewanych dla nas sytuacji? Piszę w mojej książce Negocjacje w praktyce, jak osiągać cele w biznesie i w życiu prywatnym. W pierwszym rozdziale, w którym opisuję konkretne negocjacje, a rozdział ten nazwałem Ach ten termin. Jeżeli chcesz poznać, w jaki sposób emocje mogą się propagować, emocja na emocje lub emocje z człowieka na człowieka, po prostu kup tą książkę i przeczytaj ten rozdział.